Dwie drogi, jeden bohater i wybór, który zmienia wszystko. Film Pod zbroją to interaktywny, ruchomy komiks. Uczniowie nie są tylko widzami, sami decydują o losie bohatera, poznając dwie alternatywne historie. Bolesną ścieżkę zmarnowanego talentu oraz drogę na szczyt bohatera, inspirowanego prawdziwą historią jednego z najpopularniejszych aktorów.
Albo stracę wszystko, albo zacznę żyć na nowo. Nie ma trzeciej opcji.
Film to dopiero pierwszy krok. Drugim jest trening poprzez interaktywne gry. W quizie Prawda czy Fałsz uczniowie obalają mity o używkach i uczą się od idoli, jak Zac Efron czy Michael Phelps, że sport to najlepsza apteka szczęścia. Z kolei gra Potrafię mówić nie uczy rozróżniać agresję od asertywności. Uczniowie zbierają punkty za skuteczną odmowę w trudnych sytuacjach, od podejrzanej tabletki na dyskotece po nieznane napoje. Warsztat Pod zbroją uczy, jak budować pancerz asertywności i gdzie szukać pomocy.